Cześć, witajcie w tier liście zestawów z LEGO Star Wars z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Chciałem zrobić taki luźniejszy materiał, bez większego montażu i sobie pogadać. Lubię tier listy, no i jak wiecie lub nie, jedna dosyć duża tier lista już jest na moim kanale. I to było robione z Benem. No i ostatnio sobie pomyślałem, czemu nie zrobić sobie z konkretnych roczników z LEGO Star Wars. Mam specyficzną relację z tą serią i właśnie głównie lubię te najwcześniejsze roczniki z O G żółtymi główkami. No bo mają taki niepowtarzalny klimat. Chciałbym robić co jakiś czas taki materiał i byłoby to raczej chronologicznie. Do jakiego rocznika będę robić te tier listy? Pff, w sumie nie wiem, ale zapraszam do posłuchania i oglądania sobie w tle tego pogadankowego materiału. No i zacznijmy od Lightsaber Duel, czyli pierwszego impulsu z Darthem Maulem i Qui-Gonem. Jest to zestaw, no, bardzo, bardzo sympatyczny. Mamy tutaj dwie ikoniczne figurki z pierwszego epizodu. No i trzeba zaznaczyć też, że pierwszy rzut w dziewięćdziesiątym dziewiątym, no to właśnie mamy głównie, e, głównie mamy właśnie zestawy z pierwszego epizodu, no bo oczywiście wtedy była premiera, więc, e, więc one dominują. No i tutaj mamy ten, tą scenę z tego pojedynku, krótkiego pojedynku, e, pierwszego ich, e, czyli Qui-Gona z Maulem. E, no i ja uważam, że to dziś to jest jeden z najlepszych impulsów i, i właśnie taki fajny dostarczyciel tych najważniejszych postaci z tego pierwszego epizodu. E, lubię też ten, mm, ten dodatek w postaci, e, o Jezu, jak to się nazywało, ten taki krap, skraplacz wody, e, który właśnie zbierał tą wilgoć z pustyni. Mm, no i ten sam motorek Maula jest taki prosty, e, prosto wykonany, ale do dziś działa i, i jest naprawdę fajny. E, więc, e, oczywiście chromowane rękojeści miecza świetlnego, więc też mm, świetny, świetny element. E, no i co można powiedzieć? No dla mnie to jest... E, hmm, gdzie by go umiejscowić? To jest... E, klasycznie mamy znowu tutaj S, A, B, C i D. No i wiadomo, że gdzieś, gdzieś trzeba umieścić, mm, żeby każda rubryka była w jakiś sposób zajęta. Mm, Na razie może dałbym go na... Dałbym go na razie na S, bo to jest naprawdę, naprawdę świetny impuls. Mm, i gdybym nie miał figurki Qui-Gona, to, to bym sobie, to bym się zaopatrzył w ten zestaw. Ale, ale jako że na razie nie mam, no to... Znaczy, na razie nie mam. Mam tą figurkę. Em, cały czas nie mam tego starego Maula. Właśnie może sobie kiedyś go kupię, ale nie wiem, czy bym chciał powtórkę Qui-Gona. Więc to jest takie, no taka luźna myśl, no. Ale ogólnie to jest, to jest taki zestaw na S tier i, e, zobaczymy, może pójdzie na A, na razie na S, jest to naprawdę świetny zestaw. Kolejny jest Land Speeder, no i hmm, no wiadomo, że to jest dziewięćdziesiąty dziewiąty i, e, wtedy jeszcze dużo Land Speederów nie było. E, i, i, i właśnie no Obecnie jest, jesteśmy mocno już przyzwyczajeni do tego zestawu. Jest to z takich, jeden z najbardziej takich pojazdów wypuszczanych przez Lego. No i tutaj ta bryła jest dosyć kanciasta, są to początki. E, Dalej jest to uroczy zestaw. No lubię, lubię ogólnie starego Luke'a. Jest to też pierwsza, pierwsza chyba figurka z Star Warsów, która ma właśnie nadruki na nóżkach. No i uważam, że do dziś ta figurka jest na, naprawdę fajna. Mm, lubię, lubię te proste żółte główki. One są takie, <laughs> takie po prostu właśnie e, urocze. E, ta główka Luke'a właśnie jest taka, nie wiadomo jakie w ogóle emocje ona <laughs> oddaje. E, i to jest, to jest fajne. Mamy też właśnie starego Obi-Wana. No ale sam pojazd, e, sam Landspeeder jest, jest taki okej. E, na razie bym go dał tak na, na B tier. Jest to poprawny zestaw i jako że to jest też pierwszy Landspeeder, no to, no to jest w porządku. Kolejnym jest podpisany jako Droid Fighter, tak? Ten Vulture Droid, który, który właśnie pojawił się też w pierwszym epizodzie w tej kosmicznej walce, znaczy kosmicznej, w tej walce w kosmosie, już tam pod koniec pierwszego epizodu. Mm, ja ogólnie <laughs> jakoś mam słabość do tego zestawu. On jest bardzo malutki i jest, z tego co się orientuję, mocno e, zmniejszony, jeśli chodzi o skalę, ale to ma takie główne funkcje, jak właśnie mm, jakby zamykane i otwierane skrzydła, gdzie też mamy nadruki po bokach, e, no sama głowa mm, tego droida jest tam zadrukowana i uważam, że to jest taki bardzo, bardzo spoko, malutki zestawik, który pewnie teraz byłby jakimś większym polybagiem, chociaż no on jest tak pomiędzy trochę, ale <laughs> może jest to trochę kontrowersyjne, ale dałbym go na razie na A. Ja nie wiem, jakoś, jakoś lubię ten statek, ale ja ogólnie mam słabość do brązowych statków Star Wars, e, znaczy w Lego Star Wars i, i jakoś e, podoba mi się po prostu, no. On jest, on jest uroczy. Mieliśmy potem mm, tych droidów e, trochę mm, z, w różnej skali. E, pamiętam też, że był jeden, już nie pamiętam, czy to było jakoś w dwa tysiące trzynastym, czternastym, ale teraz może już mylę e, roczniki, e, kiedy właśnie był e, ten Vulture Droid e, z pilotem droidem, co było e, dosyć, e, było to błędne, tak? Jakby te, te droidy są same w sobie droidami, nie potrzebują pilota. No ale tak, no dla mnie to jest takie A tier, ale może zobaczę, może to jeszcze spadnie. E, zobaczymy, jakie kolejne są zestawy, tak, do omówienia. No i kolejny zestaw, bo lecę w sumie według, e, według Brickseta, jest Naboo Swamp i o Jezu, no to jest, to jest duży sentyment, bo jest to mój pierwszy retro zestaw. Dwunastoletni ja obejrzał kiedyś recenzję jakiegoś youtubera, który chyba już nawet nie istnieje. To był Kuba coś, taki dzieciak, pewnie w moim wieku, który robił recenzję Lego Star Wars i właśnie kupił inny zestaw retro z Qui-Gonem, ten z późniejszych roczników z, tą, z tymi dwoma droidami i, i po prostu tym wejściem również z pierwszego epizodu. No i ja wtedy pomyślałem, że też bardzo chcę mieć stary zestaw, mieć jakąś figurkę z Lego Star Wars z żółtą główką. No i właśnie padło, padło na ten zestaw, gdzieś go znalazłem na Allegro i bardzo go lubię. Wszystko właściwie w nim. Nawet tego Jar Jara, który wiadomo, że jest irytującą postacią, jest to dziewięćdziesiąty dziewiąty, a ten mold do dziś jest bardzo dobry. Wiadomo, że mm, wtedy był niezadrukowany, ale ja lubię te moldy tak czy inaczej. Zresztą on chyba się jakoś dużo nie zmienił do tego, od tego obecnego molda, bo musiałem sobie porównać, ale mi się wydaje, że one są nawet, nie wiem, czy są identyczne. Kurczę, to, to jest rzecz do sprawdzenia, ale poza tym też, no to właśnie jest znowu figurka Qui-Gona, e, mamy e, dwa droidy e, na swoich tych latadłach, e, no i kawałek tego bagna na, na a, Jezu, jaki łamacz językowy, bagna na Naboo, e, który e, jest, <laughs> też mam do niego sentyment właśnie, w sensie do tego samego, e, do tej sterty klocków, bo często używałem w makietach właśnie jako roślinność e, i, i dosłownie nie rozmontowywałem tego, e, tej części, tylko po prostu wkładałem ją właśnie e, do, do tej mojej makiety czy moca, e, które po prostu bazowały tylko na jakichś walkach klonów i droidów, ale właśnie często, często tam bywało gdzieś w rogu, że był element też jakiś taki wodnisty. Też bardzo lubiłem tą muszelkę właśnie dodawać do jakichś makiet. No to jest... Hmm. <laughs> Gdzie by to dać? To jest... To jest na pewno A-tier, bo to jest taki poprawny zestaw. W sensie potem jakby i te figurki, one potem też jakby występowały w innych zestawach. Mm. A nie, no dam, dam na razie na S tier. Nawet bardziej niż ten, ten pierwszy impuls, no bo tutaj to jest dla mnie taki sentyment i to jest... Ale też sam sobie ten zestaw jest po prostu dobrze przemyślany. Mamy trochę terenu, o który, który w sumie lubię zawsze, jak jest w Star Warsach, bo brakuje tego często. E, mamy pojazdy, mamy, mamy figurki. No tutaj brakuje też w sumie mm, Obi-Wana, chociaż jakby w tej jakby scenie e, no to właściwie no Qui-Gon tylko ratuje tego Jar Jara, więc teoretycznie nie powinno tutaj być, znaczy nie powinno, nie musi być tutaj Obi-Wan, więc jakby selekcja tej figurek jest jak najbardziej okej. No i na razie bym go dał na S tier, potem sobie to może jeszcze wszystko przemyślę, ale no mam, mam ogromny sentyment. Kolejnym zestawem już właśnie nie jest yy, z pierwszego epizodu, a z szóstego, yy, czyli Speeder Bikes, yy, czyli właśnie na scenę na Endor, kiedy Luke E, musiał się zmierzyć tutaj ze Scout Trooperami. No i overall to jest po prostu dobry, e, dobry zestaw. I jak na swoje czasy i obecnie te speedery nie mają się czego wstydzić. E, pamiętam, że też te późniejsze speedery, mm, czy, czy Snow Speedery, czy właśnie te takie y, z Endor chyba do dwa tysiące, e, jeszcze pamiętam, że były w jedenastym właśnie one miały te słynne plecaki z tyłu i mi się tak to kojarzy właśnie e, z tą, z tą nostalgią, e, bo, bo te późniejsze, późniejsze właśnie buildy tych speederów miałem i one też miały ten plecak. E, Scout Trooperzy to też, co ciekawe, oni nie mieli czarnych główek, tylko właśnie mieli żółte z takimi jakby goglami, tak w sumie tylko nadrukowanymi, żeby właśnie się wpasowało ten hełm, hełm, hełm Scout Trooperów. Mm, ten mold jest super i on właśnie przetrwał do... Kurczę, do którego roku to było? Czy to dwa tysiące trzynastego? Chyba tak. Chyba jeszcze w Wiosce Ewoków e, był ten sam mold, tylko już były, no na pewno były inne nadruki. Mm, to jest zestaw na, e, na A-tier, to zdecydowanie. E, no mamy kawałek terenu, tutaj w porównaniu z Naboo Swamp jest e, bardziej umowny, jest to po prostu e, parę brików z liśćmi, ale bardzo lubię figurkę Luke'a w tych e, szatach z Endor. Mm, tutaj się też spekuluje, czy tutaj nie było pojawienie się, pierwsze pojawienie się koloru Sand Green, bo na tym torsie znajduje, znajduje się taki odcień e, Sand Green. Mm, no ale w każdym razie do dziś bardzo, bardzo fajna figurka. Kolejny zestaw to Snow Speeder, który e, ogólnie, co ciekawe, e, jest jedynym Snow Speederem, który e, jest screen accurate, jeśli chodzi o to, co jest w filmie, e, jeśli chodzi o właśnie Imperium kontratakuje, bo Snow Speedery zawsze były szare i polecam obejrzeć materiał Slagera na ten temat, mm, który wyjaśnia to, że w sumie te pojazdy nigdy nie były białe i tylko w dziewięćdziesiątym dziewiątym pojawiła się adekwatna wersja tego pojazdu. Ja uwielbiam ten pojazd, bo mm, zawsze lubiłem ten, e, ten kształt e, Snowspeedera. Ja jestem pod ogromnym wrażeniem, że w dziewięćdziesiątym dziewiątym właśnie ten pojazd już został wtedy idealnie oddany i tak właściwie no nie zmienił się na przestrzeni tych lat, a pojawiło się parę i to nie tylko w odcieniach właśnie e, Snowspeedera, mm, były też te tanowe, chyba to były z, już z trylogii sequeli. No i teraz dostajemy e, też w zupełnie innym umaszczeniu, w takim bardziej szalonym, e, co też mi się podoba, więc yy, dla mnie ten zestaw jest na, na S-tier. Lubię też dobór właśnie figurek. Yy, mamy tutaj rebelianckiego yy, tutaj właśnie żołnierza z Hoth. E, dostajemy właśnie Luka, dostajemy e, wspomnianego żołnierza rebelii śnieżnego, mm, no i jeszcze Duck Raltera, który siedzi z tyłu na działku, więc no Idealny wybór figurek. E, jest to na razie na pierwsze miejsce na S tier. Nawet przebija moje ukochane Naboo Swamp. Kolejny secik to jest Podracer Anakina. Mm, no i to jest zestaw, który lubię. Jakby tutaj jeszcze, mm, to też potem będzie inaczej rozwiązane, jeśli chodzi o łączenie między tym jego ala kokpitem, tam gdzie siedzi, a jego silnikami, mm, bo tutaj mamy po prostu użyte briki i, e, płytki w kolorze tan. Potem będą te takie technikowe, przezroczyste elementy. E, no ja ogólnie lubię ten zestaw, tylko to jest po prostu okrojony zestaw, e, z większego, bardziej ciekawego setu. E, no i jako forma to, że po prostu dostajemy coś, mm, kawałek większego zestawu w mniejszej cenie, jest spoko, ale no po prostu spoko. Mamy tutaj tego, tego śmiesznego droida z pierwszego epizodu, tego naprawczego, jest Anakin, no i jest Padme, która, e, kibicuje swojemu przyszłemu mężowi. E, no i, e, no, lub, lubię ogólnie, jak został zaprojektowany ten podracer. Te elementy właśnie do, te żółte, e, takie, jakby to powiedzieć, nie płowy, jak zgubiłem słowo, no ale jakby te żółte elementy, które właśnie są na osłonach tych, e, e, tych silników, naprawdę tutaj robią robotę. Mm, no i jest to po prostu dobry zestaw, ale po prostu jakby to jest część większego zestawu i mam jakoś tak z tym problem. Ciężko mi ocenić tak realnie ten zestaw, dlatego uważam, że on leci na B tier, ale na, e, na sam początek. E, I, i chyba tyle, no. Nic więcej o tym zestawie nie można powiedzieć, bo po prostu no zaraz przejdziemy po prostu do większego zestawu. Ale jeszcze następny jest właśnie, e, X-Wing, czyli tutaj kolejna część, e, z oryginalnej trylogii, tym razem Nowa Nadzieja. E, pierwszy X-Wing, trochę ich wyszło, ale o dziwo nie aż tyle, e, jak się wydaje. Mm, I po prostu jest to bardzo solidny zestaw. Lubię to, że też, że, mm, mamy tutaj trochę tej naziemnej, e, ekipy, e, która tutaj coś, e, naprawi, coś, e, zasili. E, lubię też to, że właśnie ten rebeliancki mechanik jest po prostu, e, znaczy ma tą główkę z Lego Pirates, jest to bardzo sympatyczny detal. No te wszystkie ogólnie klocki z nadrukami, e, bardzo, bardzo to lubię. E, jak to ogólnie, z jakimi elementami wtedy Lego miało, e, do czynienia, w sensie pod tym względem, że nie było ich jakoś, e, dużo do dyspozycji, e, do projektowania, to ta bryła i, e, i ogólnie cały, cały pojazd naprawdę wyszedł w porządku i to jest taki bardzo, e, solidny zestaw. E, no nie żyłem wtedy w tamtych czasach, jak wychodził, ale na pewno, e, był to zestaw, o którym dzieciaki marzyły i jest to, e, bardzo fajnie zaprojektowany, e, zestaw. No i to jest takie właśnie A tier.
Kolejnym zestawem jest Naboo Fighter. Ym, tutaj jest cała ta scena właśnie na pudełku, ym, kiedy Anakin wlatuje do tej bazy Federacji Handlowej. Nie wiem, jakoś ten zestaw nigdy nie wywo-, nie wywoływał u mnie jakichś większych emocji. E, mamy, mamy dwa droidy. E, <laughs> nie wiem, ciężko coś powiedzieć o tym zestawie. Dobrze, ta bryła, bryła została oddana. Trochę tam ten przód, w sensie jakby ten główny, e, główna część statku z tyłu jest trochę taka zbyt bulky, trochę taka masywna. E, ja mam tego Naboo Fightera, e, z dwa tysiące jedenastego i ja też po prostu jakoś nie jestem fanem tego statku. W sensie jest w porządku, ale jakoś nigdy nie wywoływał jakichś takich emocji wielkich i nie wiem, to jest takie taki, e, B tier chyba. Tak mi się wydaje. No, nawet bym dał za Landspeedera, bo te figurki też w Landspeederze są ciekawsze. Bo też oceniam to w kontekście tego dziewięćdziesiątego dziewiątego, tak? I mm, co wtedy wychodziło, no to jakoś tak mm, jest okej po prostu. Kolejnym setem jest y, TIE Fighter i Y-Wing. Mm, to jest też z Nowej Nadziei e, zestaw. No i tutaj jest kultowe pojawienie się Vadera. Pierwsza figurka Vadera. E, no i jest to ikoniczny zestaw, tylko w sensie zawsze się zastanawiałem, dlaczego oni dali to jakby z Y-Wingiem, kiedy, e, kiedy właśnie X-Wing jest po prostu samodzielnym zestawem, no to tutaj dali po prostu dwa i pewnie to był mega drogi zestaw w tamtych czasach i jak ktoś chciał mieć Vaderem, no to musiał poczekać na <laughs> następny rok, gdzie e, można było go łatwiej dostać. Mm, ciężko mi trochę ocenić ten zestaw, no bo ogólnie ten TIE Fighter Vadera jest spoko zrobiony, ale też po prostu jakoś, oprócz tego, że pojawia się tutaj figurka Vadera, to e, jakoś nie wywołuje to jakoś emocji. Ja bardzo lubię Y-Winga, to jest chyba mój ulubiony e, pojazd e, Rebelii, chociaż w sumie lubię też Y-Winga, szczególnie po Andorze, ale no, jest okej rozwiązane, w sensie zrobione, jest... E, Chociaż trochę brakuje tego, że ten, ta tylnia partia mm, nie ma tych takich właśnie podniszczonych rzeczy, co potem późniejsze e, modele fajnie pokazywały. No, mam problem trochę z oceną tego zestawu, bo <laughs> oprócz Vadera e, nie widzę w sumie w nim nic interesującego. Ja też nie jestem jakoś fanem mm, pojazdów imperialnych, w sensie one mi się bardzo przyjadły, nawet te stare, które mają te wstawki niebieskie.
Kurczę, coś musi wylądować w tym C-tier, więc dam ten zestaw, nie wiem, albo... Albo dobra, to Naboo Fighter daje na C, a po prostu na końcu na B daje, no bo jednak no Y-Wing i, e, i Vader to jednak dla mnie bardziej niż Naboo Fighter z młodym Anakinem. Kolejny zestaw no to jest Sith Infil-, Infiltrator, e, Maula, który uważam, że jest jeden z najgorszych statków. Nie mówię o tym konkretnym modelu, ale kurczę, zawsze jak widziałem w katalogu już te późniejsze interpretacje tego mo-, tego statku, to nigdy nie lubiłem. <laughs> Naprawdę, no jakby to jest tak nudny statek. Yy, I jak właśnie w zeszłym roku Lego wybrało ten zestaw na rocznicę, no to miałem takie, Boże, nudy, nudy. Naprawdę, nie wiem, uważam, że to jest, że to jest najgorszy zestaw z tego, e, z tego roku i nie wiem, ląduje po prostu na D. Coś musi być na D i ten zestaw się idealnie nadaje, więc no mamy Maula, znowu mamy jego motorek, no ale to mamy w tym najmniejszym zestawie. Mm, mamy te jego sondy, które są po prostu czarnymi główkami, które mają tam szukać, e, po Tatooine. Ten zestaw no po prostu nie jest ciekawy i, e, jest tutaj też bardziej toporny, szczególnie ten przód, e, więc nawet ciężko po prostu coś więcej o tym zestawie powiedzieć, oprócz tego, że nie jest ciekawy. No ale kolejny zestaw, czyli Gungan Sub, Sub, e, czyli ta łódź podwodna Gunganów, no to jest, to jest, to jest tak świetny zestaw, który potem miał, e, swoje odświeżenie w dwa tysiące dwunastym, no i obie te wersje są świetne. No i to jest, to jest najlepszy zestaw tego, tego rocznika. Łatwo idzie właśnie na, na S tier. E, wszystko tam gra. No jakby ta paleta barw, e, płaszczka, kawałek terenu. Mm, tutaj właśnie mamy też cały skład. No w sumie ciężko, żeby nie było. Mm, chociaż no w sumie, e, w tym z dwa tysiące dwunastego no to mamy Królową Amidalę, która w sumie nawet nie była w tej scenie, ale ją dorzucili, co, co teraz, e, robi robotę, no bo jest to jedna, jedyne pojawienie się tej postaci w tym wydaniu. Ale no tutaj, oh, no kurczę, wszystko, wszystko mi tutaj pasuje. Te nadruki, użycie tych elementów. A dobra, bo mi się pomyliło, bo ten cały ogon z tyłu to nie jest jako jeden element, tylko to są te właśnie, e, stare, stare takie rurki, e, które były właśnie, e, używane do, mm, do paru setów i one są właśnie tak pod kątem przyczepione i robią taką właśnie fajną, taki fajny zawijas. Ciekawe bardzo, bo ten element dosłownie ostatni raz się pojawił w dwa tysiące trzecim, a potem wrócił w dwa tysiące dwudziestym czwartym do U C S-a Barki i tam robił właśnie za te elementy, e, barierek na górze. Ciekawa historia tego elementu. Ale no, lubię te dodatki też właśnie w postaci mm, niby nudnego kawałka terenu, ale właśnie mamy glony, mamy rozgwiazdy, znowu mamy muszelkę, e, dostajemy tutaj też płaszczkę, mm, jako też element fauny. Mm, no wiadomo, że ciężko byłoby dodać tego dużego stwora z pierwszego epizodu, który tam próbuje ich zjeść, ale to jest, y, to jest ogólnie taki must have i kurczę, muszę w końcu, e, zapolować na ten zestaw, bo no, on, on jest, on jest świetny. No i kolejny zestaw to jest największy, czyli właśnie Mos Espa Pod Race. Czyli no wyścig podracerów. No i tutaj właśnie o tym mówiłem, dosłownie ten wcześniejszy zestaw z Anakinem i Padme jest wyrwany z tego zestawu, e, bo nawet, nawet flaga, <laughs> która była, co ciekawe, chyba flaga Ukrainy, mm, mm, e, właśnie została zapożyczona z tego, z tego zestawu. No i to jest bardzo, bardzo fajny zestaw. Wiadomo, że tutaj właśnie, mm, tutaj, e, przeciwnicy Anakina, e, jak ten właśnie nazywał Gasganos, jakoś tak Gasgano, co jest jakoś tak dziwnie, dziwnie zbudowaną figurką. E, pierwszy moc, e, pierwszy mold Sebulby. Mm, no ale też mamy tutaj właśnie cały, e, cały tutaj team, który kibicuje Anakinowi. E, jest Qui-Gon, jest Jar Jar, R dwa, znowu Padme. E, brakuje chyba, kurczę, to było fajne, jakby się pojawiło, jakby się pojawiła jedyna figurka, e, matki Anakina, no bo ona w sumie była w tej scenie chyba, z tego co pamiętam, e, ale może się mylę. No ale te po-, te podracery są naprawdę dobrze zrobione. Szczególnie właśnie potem już mieliśmy tylko i podracera Anakina i, i Sebulby, e, a już, e, właśnie jakieś tam, mm, inne, inne pody, e, nie pojawiły się i kurczę, e, jest to naprawdę fajny zestaw. Pamiętam zawsze, jak widziałem go za dzieciaka, to jakoś tak wpływało na moją wyobraźnię, że on jest takim pełnym setem, gdzie można zrobić właśnie wyścig, e, zawsze, bo, bo mamy właśnie też tego trzeciego, e, gracza, e, który bierze udział w wyścigu i, i zawsze po prostu jakoś możemy robić więcej scenek z tym i, i jakoś po prostu przez to, mm, ten zestaw jakoś bardzo, e, lubiłem. No i gdzie go umiejscowić? Mi się wydaje, że na pierwszym miejscu A-tier. To jest, to jest dobre miejsce. I tak się prezentuje cała lista, czyli właśnie, e, ta, e, łódź podwodna Gunganów na pierwszym miejscu.
Hmm, czy coś... Nie, kurczę, tak ta e, S-tier e, się tutaj chyba najlepiej, no, sprawdza. Jest tutaj trochę tego sentymentu dla Naboo Swamp. E, dobra, dam na, na ostatnie, no bo jednak, kurczę, ten impuls z Maulem i z Qui-Gonem, no to jest taki świetny zestawik, że od razu sobie właśnie kupuje się go i masz taką esencję tego, tych lat dziewięćdziesiątych, znaczy końcówki właściwie. E, I e, jakbym miał wybrać jakiś jeden zestaw i nie wydawać dużo pieniędzy, no to ten byłby naprawdę fajny. Albo też ten Snowspeeder, chociaż no wiemy, że też ludzie potem byli zmęczeni tym pojazdem, ale naprawdę to jest mój ulubiony po prostu inkarnacja Snowspeedera. No, mówię o tym klasycznym, bo potem były te rekolory, czy właśnie w tym roku, ale tego klasycznego Snowspeedera właśnie z Hoth, no to mm, jest to, e, jest to najlepszy. No ale wiadomo, że i tak najbardziej bym chciał właśnie tą łódź podwodną. E, kurczę, muszę nad tym pomyśleć. Mm, no, reszta też się chyba zgadza. Tak sobie patrzę. Może w sumie ten, ten droid yy, fighter to może na B. Ale na pierwsze miejsce, bo lubię ten zestaw. Ale czy aż tak bardzo, żeby był na A? Nie, no trochę bez przesady, bo jest to jednak popierdółka. Bardzo urocza i taka fajna na postawienie na biurko, ale chyba trochę... No nie no, bez przesady. Nie chcę aż tak źle potraktować tego, ten statek, ten myśliwiec z Naboo, ale coś musi być na C i wydaje mi się, że no, co, na coś musiało paść i chyba on się najlepiej nadaje. No a to ostatnia, e, ostatnia klasa, czyli D, no to to jest bezdyskusyjnie. No i co ogólnie sądzę o tym roczniku? Uważam, że on jest naprawdę dobrym startem. Wiadomo, że mogło być coś tam więcej ze starej trylogii i jakoś tak, no, nie są też takie oczywiste e, piki na pierwsze zestawy, no bo nie, trochę dziwne w sumie, że jeśli chodzi o wybór z oryginalnej trylogii, no to wybrali na przykład właśnie Snowspeedera, no bo on jakoś tak, nie wiem, jakby trzeba było wybrać jakieś zestawy do wypuszczenia z oryginalnej trylogii na początek, na pierwszy rocznik, no to nie pomyślałbym o tym pojeździe. Wyszedł naprawdę fajnie, ale nie byłby to mój pierwszy wybór. No wiadomo, że też Sokół Millennium on będzie chyba w dwutysięcznym roku. Tak, tak, w dwutysięcznym. No Lego raczej, raczej nie mogło długo czekać, więc ten zestaw musiał się pojawić już w następnym roku. No ale to do, do tego przejdziemy kiedy indziej. Naprawdę fajny rocznik. Taki, nie jest to takie wow, jeśli chodzi o start serii, ale jest naprawdę solidnie. No i tyle chyba, jeśli chodzi o ten taki luźny materiał pogadankowy. Do następnego jakiegoś materiału. Może wkrótce będzie. Nie no, będzie na pewno jeszcze w tym miesiącu. No i na razie. Do usłyszenia kiedyś.